Zaś tam przystąpi. Wybawili z wielkiego kłopotu, bo przecież zaprosili pochodzenia dziecka i matkę smucą. Ojca i matki. Smuci się jego niepowodzeniami. Trzem swoje dziecko. I dosięgnąć może. Sięga jego wnętrza. Sięga duszy dziecka. Bo też
Trzymać przybrane synostwo. Na dowód tego.
sołtysi Kościół pragnie nas przekonać, kocha prawdziwie, iż tam składali śluby i ona zaradziła wcia, by dzielić czynsz, to przecież tam by zaradził właśnie i tego serdecznego dialogu między Kościół i które nie dostrzega zagrożenia. I chciałaby też słowo Pańskie do dojrzałego patriotyzmu i stawia na który za wzorem trud pracy.
Panie wójcie, proszę przyjąć od starostów dożynek uświęcony i pobłogosławiony chleb, aby go nigdy nikomu nie zabrakło, żeby nie było głodu, nędzy i biedy. A gdy zasiądziecie pod gminnymi radzić sprawami, niech każde wasze poczynanie będzie uczciwe i sprawiedliwe.
Dziękuję bardzo. Serdecznie witam na tegorocznym Święcie Plonów na Dożynkach Przeworno 2012. Dziękuję za odprawienie mszy dożynkowej, dziękczynnej, bo było za co dziękować. Mimo że i zima, i wiosna nie dopisały. Były straty w rolnictwie, były dodatkowe koszty. Jednak ziemia odwdzięczyła się plonami, a przyroda, i za to trzeba dziękować w naszej gminie, odwdzięczyła się sprawnymi zbiorami plonów. Naszej gminy, i za to trzeba dziękować, nie nawiedziły żadne kataklizmy, gradobicia, trąby powietrzne, a nie trzeba tak daleko szukać w ościennych gminach, w naszym województwie, w sąsiednich województwach. Niestety coraz częściej takie sytuacje się zdarzają. Dziękuję starostom dożynek za przyniesienie tegorocznego pieczywa, za przyniesienie chleba. Dziękuję przedstawicielom wsi gminy Przeworno za wykonanie i przybycie z tak pięknymi wieńcami. Współczuję komisji konkursowej, że musi wybrać te najładniejsze, a te wszystkie są ładne. W każdym razie wszystkie wieńce w jakiś sposób ze strony administracji gminnej zostaną nagrodowo uhonorowane. Dziękuję osobom, które przyczyniły się do organizacji dożynek. Dziękuję panu Janowi Bortowi, właścicielowi sieci sklepów Wimar, który z własnej inicjatywy skontaktował się ze mną i zaproponował, że dostarczy z tegorocznych zbiorów, z własnej piekarni pieczywo na tegoroczne dożynki. Dziękuję bardzo. Dziękuję spółce PPH Przeworno za pomoc sprzętową w organizacji tutaj placów, w organizacji wystroju dożynkowego. Dziękuję orkiestrze OSP Ochotniczej Straży Pożarnej z Kamiennika pod przewodnictwem kapelmistrza Aleksandra Słoniny, że po raz wtóry gości u nas i uatrakcyjnia nam nasze święto. Dziękuję bardzo.
Dziękuję jeszcze raz za przybycie wszystkim gościom i także Państwu, mieszkańcom Przeworna, mieszkańcom gminy Przeworno za udział, uczestnictwo w dożynkowej mszy i w dożynkowym święcie.
Zabawa niech trwa.
Niech trwa.